Ja, kjære
Moi drodzy, w trakcie zimy będziemy sprawować kontrolę nad tą pandemią.
denne pandemien skal vi kontrollere gjennom vinteren. Den er ikke over.
Jeszcze się nie zakończyła i to wyraźnie ujawniło się w tym tygodniu.
Og det har vi fått demonstrert tydelighet denne uken. Det er 2 dager siden jeg orienterte Stortinget om koronasituasjonen, og budskapet var at vi sammen skal pandemien gjennom vinteren.
2 dni temu poinformowałem parlament o sytuacji. I przesłanie było takie, że razem mamy utrzymać kontrolę nad pandemią w trakcie zimy.
Det er fortsatt vårt mål.
To jest nadal naszym celem.
På den ene siden må vi unngå at sykehusene blir overfylte og helsetjenesten overbelastet.
Z jednej strony musimy uniknąć, by szpitale się przepełniły, a służba zdrowia przeciążyła.
På den andre siden må vi unngå store negative sosiale og økonomiske konsekvenser av de tiltakene vi setter inn for å nå det målet.
A z drugiej musimy uniknąć dużych negatywnych konsekwencji społecznych i ekonomicznych działań, jakie podejmujemy, by ten cel osiągnąć.
Det vi nå vet om viruset, gjør det sannsynlig at smitten i Norge vil øke.
To, co teraz wiemy na temat wirusa, sprawia, że prawdopodobnym jest, że zakażenie w Norwegii się zwiększy.
Vi vil også i de neste dagene og ukene få mer kunnskap om den nye omikron-varianten som er påvist i Norge.
Również w ciągu kolejnych dni i tygodni zdobędziemy większą wiedzę o wariancie Omikron, który został odkryty w Norwegii.
Det gjør at det kan bli aktuelt med nye, strengere tiltak om kort tid.
To sprawia, że aktualne mogą być nowe, ostrzejsze działania w krótkim czasie.
Vi må rett og slett følge situasjonen fortløpende og være klar til å handle på grunnlag av kunnskap.
Musimy po prostu na bieżąco śledzić sytuację i być gotowym do działania opierającego się na tej wiedzy.
På tirsdag satte vi inn en rekke tiltak for å redusere smitten og forsinke spredningen av omikron-varianten.
We wtorek wdrożyliśmy kilka działań w celu zmniejszenia zakażenia i opóźnienia rozprzestrzeniania się wariantu Omikron. Jak już wspominałem, rząd dokładnie nadzoruje sytuację i wdraża konieczne działania.
Regjeringen følger situasjonen som sagt nøye og setter inn de tiltakene som er nødvendige. Siden tirsdag har vi fått et stort utbrudd av omikron-varianten her i Oslo.
Od wtorku mamy duże ognisko wariantu Omikron tutaj w Oslo.
Over 50 personer ble smittet på et arrangement, og alle disse var fullvaksinerte.
Ponad 50 osób zostało zarażonych na imprezie. Wszyscy byli w pełni zaszczepieni. Mimo tego prawie połowa gości na imprezie została zarażona.
Likevel ble nesten halvparten av gjestene på arrangementet smittet.
To poważna sprawa i rozumiem, że ludzie się niepokoją.
Det er alvorlig, og jeg skjønner at folk blir urolige. Så vil jeg legge til at det er veldig mye vi ikke vet om denne nye varianten.
Chciałbym też dodać, że sporo o tym wariancie nadal nie wiemy.
Men det vi får budskap om, er at mye tyder på at den er svært smittsom, og betydelig mer smittsom enn delta-varianten, som i dag er den som dominerer i Norge.
Ale wiele wskazuje na to, że jest bardzo zaraźliwy i znacznie bardziej zaraźliwy niż wariant Delta, który dziś jest dominującym w Norwegii. Pomimo tego, na chwilę obecną mało wskazuje na to, że wariant Omikron wywołuje ciężki przebieg choroby.
Likevel, det er så langt lite som tyder på at omikron-varianten gir mer alvorlig sykdom. Så det er det viktig å få med seg.
To bardzo ważne, żeby być tego świadomym.
Folkehelseinstituttets direktør Camilla Stoltenberg vil etterpå fortelle litt mer faglig om hva vi vet om utbruddet og omikron-varianten så langt.
Dyrektor Instytutu Zdrowia Publicznego Camilla Stoltenberg poinformuje później bardziej fachowo o tym, co do tej pory wiemy o ognisku i wariancie Omikron.
Vi vet også at man kan bli smittet selv om man er fullvaksinert.
Wiemy również, że można się zarazić, chociaż jest się w pełni zaszczepionym.
Det er dette utbruddet i Oslo budskap om.
Potwierdza to ognisko w Oslo.
Det er altså mye som tyder på at vaksinen beskytter mindre mot smitte, men det ser altså ut til at vaksinen beskytter mot alvorlig sykdom med omikron-varianten, men graden av beskyttelse er ennå usikker.
Wiele wskazuje zatem na to, że szczepionka mało chroni przed zakażeniem, ale wygląda na to, że szczepionki chronią przed ciężką chorobą wywołaną wariantem Omikron, ale stopień ochrony jest jeszcze niepewny.
Så selv om vi nå ikke har tilstrekkelig kunnskap om det nye viruset, så mener regjeringen det er nødvendig å sette inn nye tiltak.
Więc chociaż nadal nie mamy wystarczającej wiedzy o nowym wirusie, to rząd uważa za konieczne wprowadzenie nowych działań.
Det handler om å begrense smitte i Oslo og kommunene rundt, hvor vi har et stort utbrudd.
Chodzi o ograniczenie zakażenia w Oslo i gminach sąsiednich, w których mamy duże ognisko.
Og det er i tillegg behov for ytterligere smitteverntiltak nasjonalt, da det er sannsynlig at omikron-varianten vil spre seg til andre deler av landet.
Dodatkowo istnieje potrzeba dalszych krajowych działań chroniących przed zakażeniem, jako że prawdopodobnym jest, że wariant Omikron będzie się szerzył do innych części kraju.
Derfor er det nødvendig å ta grep for å begrense det samlede smittetrykket.
Dlatego koniecznym jest, by powziąć kroki w celu ograniczenia łącznego obciążenia zakażeniem.
Og som tidligere så handler dette også om å skaffe seg tid til å få mer kunnskap om denne varianten, hvordan den smitter og hvilken sykdom den fører til.
I tak jak wcześniej chodzi tu o to, by zyskać na czasie, by nabyć więcej wiedzy o tym wariancie, w jaki sposób zaraża i do jakiej choroby prowadzi.
Og så Bygger regjeringen som vanlig sine beslutninger på faglige råd fra helsemyndighetene.
I jak zwykle rząd opiera swoje decyzje na fachowych radach od władz do spraw zdrowia.
Jeg vil takke dem for å ha jobbet under høyt press og på kort tid.
Chciałbym im podziękować za pracę pod silną presją i w krótkim czasie.
I noen spørsmål så gjør etatene litt ulike vurderinger, stort sett er de sammenfallende, og da er det opp til oss som politikere å ta endelige valg og gjøre en helhetlig vurdering.
W kwestii niektórych pytań urzędy wydają różne oceny, w dużej mierze się zgadzają, to wtedy od nas polityków zależy, jakie końcowe decyzje zostaną podjęte i jaka ocena całościowa zostanie wydana.
Men jeg takker for det veldig gode samarbeidet og Helsedepartementets medarbeidere som også har jobbet utrettelig her.
Ale dziękuję za bardzo dobrą współpracę i współpracownikom Ministerstwa Zdrowia, którzy również wykonują tutaj wytrwałą pracę.
Som jeg la vekt på i redegjørelsen, det aller viktigste tiltaket nå, det endres ikke.
Tak jak zwróciłem uwagę w sprawozdaniu, teraz najważniejszym działaniem, i to się nie zmieni, są szczepienia.
Det er vaksinering. Vi skal huske på at det dominerende viruset i Norge i dag fortsatt er denne delta-varianten.
Musimy pamiętać o tym, że dominującym wirusem w Norwegii dzisiaj nadal jest wirus Delta.
Så får vi se utviklingen på dette nye, men det betyr at vi skal ha fullt trykk på vaksinering, og mer enn det, vi setter tempoet opp i vaksineringen.
Zobaczymy, jak się potoczy rozwój tego nowego, ale oznacza to, że musimy w pełni stawiać na szczepienia, a co więcej, przyspieszamy tempo szczepień. To ważne, jak już mówiłem wiele razy, by osoby powyżej 65 roku życia zostały zaszczepione dawką przypominającą, tak aby były lepiej chronione przed ciężką chorobą.
Det er viktig, som jeg har sagt flere ganger, å få vaksinert de over 65 med en oppfriskningsdose, slik at de er bedre beskyttet alvorlig sykdom. Her i byen hørte jeg nå nylig at to bydeler har gjort seg ferdig med de over 65.
Niedawno słyszałem, że w tym mieście dwie dzielnice skończyły szczepienia dla osób powyżej 65 roku życia.
Det er veldig positivt, og det viser at det er en god mobilisering.
To bardzo optymistyczne. To świadczy o dobrej mobilizacji.
Og vi regner med at alle over 65 vil ha fått tilbud om en tredje dose før jul.
Liczymy na to, że wszyscy powyżej 65 roku życia otrzymają możliwość trzeciej dawki przed świętami Bożego Narodzenia.
Og de over 65, de vinner jo som vet i dekning og har veldig høy vaksinedekning.
I ci powyżej 65 lat mają wiodące miejsce w wyszczepieniu. Wyszczepienie jest bardzo wysokie i to dobrze.
Det er bra. Så går vi raskt videre med å vaksinere dem mellom 45 og 65, og deretter dem mellom 18 og 45.
Dalej szybko przechodzimy do szczepienia tych pomiędzy 45 a 65 rokiem życia i potem między 18 a 45.
Men i tillegg til vaksinen så er det behov for andre tiltak for å begrense smittespredningen.
Ale oprócz szczepień potrzebne są inne działania, żeby ograniczyć rozprzestrzenianie się zakażenia.
Hovedmålet er som sagt å begrense og forsinke spredningen av denne nye varianten.
Głównym celem, tak jak powiedziałem, jest ograniczenie i opóźnienie rozprzestrzeniania się nowego wariantu.
I dag varsler derfor regjeringen koronatiltak på tre nivåer.
Dzisiaj rząd ogłasza zatem działania wobec koronawirusa na trzech poziomach.
Regionale tiltak for de kommunene som er spesielt berørt, det gjelder da Oslo og kommunene rundt.
Działania regionalne dla szczególnie dotkniętych gmin, i to dotyczy Oslo i gmin wokół, zaostrzone działania wjazdowe dla osób przybywających do Norwegii i krajowe zalecenia dotyczące wszystkich w całym kraju.
Skjerpet innreisetiltak for dem som reiser inn til Norge, og nasjonale anbefalinger som gjelder hele landet. Vi varsler også at vi vil komme med økonomiske tiltak for å begrense konsekvensene av smitteverntiltakene.
Ogłaszamy również, że dostarczymy rozwiązań finansowych w celu ograniczenia skutków działań chroniących przed zakażeniem.
Det vil finansministeren komme tilbake til.
Do tego powróci minister finansów.
De strengeste tiltakene er naturlig nok i Oslo og kommunene rundt, som er mest berørt av omikron-utbruddet.
Najostrzejsze działania będą obowiązywać, co oczywiste, w Oslo i w gminach dookoła, które najbardziej dotknęło ognisko Omikron. To są zasady, które ustanawia państwo i będą takie same dla wszystkich dotkniętych gmin.
Dette er regler som staten fastsetter, og de vil bli like for alle de berørte kommunene.
Gminy zostały już wcześniej o tym ostrzeżone, dzisiaj po południu.
Kommunene er varslet om dette tidligere i ettermiddag.
Minister zdrowia opowie o działaniach i o wszystkich szczegółach można poczytać na regjering.no.
Helseministeren vil redegjøre for tiltakene, og alle detaljene kan man lese om på regjeringen.no. Når smitten først er kommet til landet, og det er den, så må vi regne med at den vil spre seg videre til andre deler av landet og gi høyere smittetall.
Kiedy zakażenie dotarło do kraju, i już tu jest, to musimy liczyć się z tym, że rozszerzy się dalej do innych części kraju i da wyższą ilość zakażeń. Rząd dostarcza zatem również pojedynczych zaleceń krajowych, by opóźnić rozwój zakażenia.
Regjeringen kommer derfor også med enkelte nasjonale anbefalinger for å forsinke smitteutviklingen.
Minister zdrowia opowie zarówno o tych zaleceniach, jak i działaniach zaostrzonej kontroli granicznej.
Helseministeren vil redegjøre både for disse anbefalingene og tiltakene for skjerpet grensekontroll. Så er det sånn nå som før at i en pandemi er vi avhengig av at alle stiller opp og tar ansvar for å begrense smitten.
Teraz, tak jak wcześniej, w pandemii jesteśmy zależni od tego, by wszyscy wzięli na siebie odpowiedzialność za ograniczenie zakażenia.
Det gjelder noen klare regler, men hver og en av oss må også bruke sunt skjønn.
Dotyczy to oczywistych zasad, ale każdy z nas musi również korzystać ze zdrowego rozsądku.
Og det vi har erfart gjennom de neste 2 årene, er jo at den norske befolkningen er blitt kompetent i å skjønne hva det vil si å holde avstand og begrense antall nærkontakter.
To, czego doświadczyliśmy w trakcie prawie 2 lat, to to, że ludność w Norwegii lepiej rozumie, czym jest utrzymanie odległości i ograniczenie liczby bliskich kontaktów.
Ufam, że wszyscy solidarnie się zorganizują i będą przestrzegać zaleceń i przepisów, tak jak to robiliśmy przez całą pandemię, ale również będą myśleć sami w niektórych sytuacjach.
Jeg har tillit til at alle vil stille solidarisk opp og følge råd og regler, slik vi har gjort gjennom hele pandemien, men selv i en del sammenhenger.
Żyjemy z pandemią od prawie 2 lat.
I snart 2 år har vi levd med pandemien. Det har vært tøft, og vi vet hva den har kostet.
Było ciężko i wiemy, ile ona kosztowała.
Og jeg skulle jo gjerne nå, den andre dagen i desember, hatt et mer positivt budskap på vei inn i juletiden.
Chciałbym teraz, drugiego dnia grudnia, mieć bardziej pozytywne przesłanie w okresie przed świętami. Ale nadal istnieje potrzeba utrzymania odległości, by skontrolować rozprzestrzenianie się zakażenia.
Men det er altså fortsatt nødt for å holde avstand og for å få kontroll med smittespredningen.
Ale to nie oznacza, że nie możemy utrzymać dobrego kontaktu, że nie możemy robić zakupów świątecznych i oznacza, że możemy wychodzić do lokali, ale zgodnie z ustalonymi teraz zasadami.
Men det betyr ikke at vi kan ha god kontakt med hverandre, vi kan være ute i julehandelen, og at vi kan også gå på utesteder, men etter de reglene som nå fastsettes. Vi gjør dette for dem som kan bli alvorlig syke.
Robimy to dla tych, którzy mogą być ciężko chorzy. Robimy to solidarnie z tymi, którzy ciężko pracują na obciążonych oddziałach intensywnej terapii.
Vi gjør det i solidaritet med de som jobber hardt i belastede intensivavdelinger, og vi gjør det for at flest mulig kan gå på jobb og leve mest mulig normale liv.
Robimy to, by jak najwięcej osób mogło iść do pracy i żyło jak najbardziej normalnym życiem.
Og jeg vil understreke at igjen at usikkerheten rundt dette, den er der, og at det svært raskt kan bli behov for ytterligere tiltak.
Chciałbym ponownie podkreślić, że istnieje niepewność z tym związana i że bardzo szybko mogą być potrzebne dalsze działania.
Det er det viktig å si fra om, fordi vi har en situasjon i utvikling som blir fulgt time for time, og vi vil ikke nøle med nye tiltak når vi finner det nødvendig etter råd fra folkehelsemyndighetene.
Ważne, żeby o tym powiedzieć. Mamy rozwijającą się sytuację, którą nadzorujemy z godziny na godzinę i nie będziemy się ociągać z wdrożeniem nowych działań, jeśli uznamy je za konieczne zgodnie z zaleceniami od władz do spraw zdrowia.
Og dermed så gir jeg ordet videre til helseministeren.
Przekazuję tym samym głos minister zdrowia.
Takk for det.
Dziękuję.
Vi har sagt at vi kommer til å ta grep umiddelbart hvis situasjonen blir bekymringsfull.
Powiedzieliśmy, że jak tylko sytuacja stanie się niepokojąca, zajmiemy się tym.
Nå har vi kommet dit.
Teraz ona nadeszła.
Situasjonen er bekymringsfull, og vi tar grep.
Sytuacja jest niepokojąca i działamy.
Vi har et stort utbrudd med den nye virusvarianten i Oslo, som dere er godt kjent med, der om lag halvparten av gjestene på et julebord kan ha blitt smitta av omikron.
Jak już dobrze wiecie, mamy duże ognisko nowego warianta wirusa w Oslo, gdzie około połowy gości na imprezie świątecznej mogło zarazić się omikronem.
Samtlige av dem var fullvaksinert.
Wszyscy z nich byli w pełni zaszczepieni.
Det tyder på at viruset smitter veldig lett, og at vaksinene ikke beskytter godt mot smittespredning.
To wskazuje na to, że tym wirusem można się łatwo zarazić i szczepionki nie chronią dobrze przed rozprzestrzenieniem się zakażenia.
Vi tror og håper at vaksinene mot alvorlig sykdom med denne virusvarianten, men vi vet ikke hvor godt.
Wydaje nam się i mam nadzieję, że szczepionki chronią przed poważną chorobą spowodowaną tym wariantem wirusa, ale dobrze tego nie wiemy.
Derfor så trekker vi nå i bremsen.
Dlatego zaciągamy teraz hamulec.
Vi gjør det for å beholde kontrollen, beskytte befolkninga og en helsetjeneste som er under press mange plasser.
Robimy to dla zachowania kontroli, chronienia ludności i służby zdrowia, która jest w wielu miejscach pod presją.
Vi gjør det for å få vaksinert så mange som mulig med tredje dose.
Robimy to dla zaszczepienia trzecią dawką największej możliwej ilości osób.
Vi gjør det for å få mer kunnskap og bedre oversikt.
Robimy to dla zwiększenia wiedzy i aby mieć lepsze rozeznanie. Dlatego od północy 2 grudnia, a więc od dzisiaj, wprowadzamy krajowe działania dla zahamowania i opóźnienia rozprzestrzenienia się zakażenia w gminach, które odczytam.
Derfor så innfører vi fra midnatt 2. desember, altså i dag, statlige riksdekkende tiltak for å bremse og forsinke smittespredningen i de kommunene jeg nå skal lese opp. Oslo, Asker, Bærum og kommunene som utgjør opptaksområdet til Akershus universitetssykehus.
Oslo, Asker, Bærum i gminy należące do Uniwersyteckiego Szpitala Akershus,
Det vil si Grue, Kongsvinger, Nord-Odal, Sør-Odal, Eidskog, Nannestad, Ullensaker, Nes, Lørenskog, Lillestrøm, Rælingen, Aurskog-Høland, Enebakk, Nordre Follo, Ås, Nesodden og Frogn, og i tillegg Moss.
to znaczy Grue, Kongsvinger, Nord-Odal, Sør-Odal, Eidskog, Hurdal, Nannestad, Ullensaker, Gjerdrum, Nes, Lørenskog, Lillestrøm, Rælingen, Aurskog-Høland, Enebakk, Nordre Follo, Ås, Nesodden i Frogn i dodatkowo Moss.
Tam wprowadzamy obowiązek maseczki tam, gdzie nie można zachować odległości 1 metra w sklepach, centrach handlowych, komunikacji miejskiej, taksówkach i lokalach.
Der innfører vi påbud om munnbind der det ikke er mulig å holde en meter avstand, butikker, kjøpesenter, kollektivtransport, taxi og på serveringssteder. Påbud om hjemmekontor for hele eller deler av arbeidsstyrken, f.eks.
Obowiązek pracy zdalnie dla całego personelu lub części, na przykład pół tygodnia, tam gdzie jest to możliwe tak, aby to nie wpłynęło na ważne i potrzebne usługi.
halvparten av uka, der det er mulig uten at det går utover viktige og nødvendige tjenester.
Ograniczenie do 100 osób na prywatnych eventach wewnątrz, w miejscach publicznych lub wynajętych lub wypożyczonych lokalach.
Antallsbegrensning på 100 personer på private innendørs arrangementer på offentlige steder eller i leide og lånte lokaler. Plikt til å registrere gjester for å varsle om mulig smitte for serveringssteder og arrangører.
Obowiązek rejestracji gości dla ostrzeżenia o możliwym zakażeniu w lokalach i u organizatorów eventów.
Krav om bordservering av alkohol for serveringssteder og arrangementer med skjenkebevilling.
Wymóg podawania alkoholu przy stolikach w lokalach i na eventach z pozwoleniem podawania alkoholu.
Krav om sitteplasser på serveringssteder med skjenkebevilling.
Wymóg miejsc siedzących w lokalach z pozwoleniem podawania alkoholu. Ograniczenie ilości osób do 600 w kohortach po 200 osób na eventach wewnątrz bez stałych wyznaczonych miejsc.
Antallsbegrensning på 600 personer i kohorter på 200 personer for innendørs arrangementer uten faste tilviste plasser.
Po 14 dniach dokonamy ponownie oceny działań.
Tiltakene skal vurderes på nytt om 14 dager.
Ten pakiet działań zostanie wprowadzony w innych regionach w przypadku ognisk tam, gdzie jest podejrzenie pojawienia się nowego wariantu wirusa.
Denne tiltakspakken kommer til å bli innført i andre regioner ved utbrudd der det er mistanke om nye virusvarianter. Jeg har hatt møte med kommunene og statsforvalterne om det her i dag, og de har også kommet med viktige innspill til meg.
Dziś odbyłam spotkanie na ten temat z gminami i wojewodami. Oni też podali mi ważne propozycje. Wojewodzi dyskutują to teraz dalej z wymienionymi gminami i Urząd do Spraw Zdrowia i FHI ocenia, czy i inne gminy mogą, czy powinny przyłączyć się do tego rozporządzenia.
Statsforvalterne drøfter videre med de nevnte kommunene, og Helsedirektoratet og FHI vurderer om det er flere kommuner som kan bør tilkomme denne forskriften. Så skjerper vi også de nasjonale anbefalingene.
Zaostrzamy również nasze krajowe zalecenia.
Vi ber voksne holde avstand til hverandre, gjerne en meter hvis det er mulig.
Prosimy dorosłych o zachowanie w stosunku do siebie odległości najlepiej 1 metra, jeżeli jest to możliwe, unikowania obejmowania się i podawania ręki.
Unngå klemming og håndtrykk. Vi anbefaler arbeidsplasser å legge til rette for hjemmekontor der det er mulig og ikke går utover viktige og nødvendige tjenester, f.eks.
Zalecamy miejscom pracy dopasowania warunków do pracy zdalnie tam, gdzie jest to możliwe, tak aby to nie wpłynęło na ważne i potrzebne usługi, na przykład postaranie się o to, aby pracownicy pracowali zdalnie z domu część czasu tak, aby to ogółem stanowiło 50%.
da også sørge for at ansatte jobber hjemmefra deler av tida, sånn at det samla sett utgjør 50%. Vi ber voksne vurdere om de kan redusere antall nærkontakter noe.
Prosimy dorosłych o rozważenie zredukowania trochę ilości bliskich kontaktów. No i mamy krajowe zalecenie używania maseczek w komunikacji miejskiej, taksówkach i w sklepach i tam, gdzie trudno zachować odległość, na przykład wychodząc ze stadionu piłki nożnej lub do kina do momentu znalezienia swojego miejsca.
Og så er det en nasjonal anbefaling om å bruke munnbind på kollektivtransport, taxi, i butikker og der det er vanskelig å holde avstand, f.eks. på vei ut av fotballstadion eller på kino til å finne nærhet. Vi har tatt kraftige grep for å bremse spredningen av den nye virusvarianten.
Wdrożyliśmy ostre działania dla zahamowania rozprzestrzeniania się zakażenia nowego wariantu wirusa. W sobotę wprowadziliśmy wiele restrykcji wjazdowych.
Lørdag så innførte vi flere innreisetiltak.
W poniedziałek przedłużyliśmy czas izolacji do 7 dni i kwarantannę zakażeniową do 10 dni w przypadkach, gdy jest podejrzenie zakażenia omikronem.
Mandag forlenga vi oppholdstida til 7 dager og smittekarantene til 10 dager i tilfeller der det er mistanke om smitte med omikron. Nå strammer vi ytterligere til for å bremse spredninga av omikron i Norge.
Teraz jeszcze bardziej zaostrzamy, aby zachować rozprzestrzenienie się omikronu w Norwegii. Celem jest nabycie większej wiedzy, zachowanie kontroli, chronienie służby zdrowia i zaszczepienia trzecią dawką jak najwięcej ilości osób.
Målet er å få mer kunnskap, holde kontrollen, beskytte helsetjenesten og få vaksinert så mange som mulig med tredje dose.
Alle som kommer til landet, til å teste seg innen 24 timer etter ankomst.
Wszyscy przyjeżdżający do kraju mają obowiązek przetestowania się w przeciągu 24 godzin po przyjeździe.
Plikten vil gjelde absolutt alle, både uvaksinerte og vaksinerte.
Obowiązek ten będzie dotyczył absolutnie wszystkich, zarówno zaszczepionych, jak i niezaszczepionych.
Den vil òg gjelde personer som har gjennomgått covid-19.
Będzie dotyczył również osób, które przeszły COVID-19.
Reisende vil kunne teste seg ved grenseoverganger, offentlig teststasjon eller ved selvtest.
Podróżujący mogą przetestować się na przejściu granicznych, publicznym ośrodku testowania lub testem domowym.
Hvis testen er positiv, får den reisende plikt til å ta en PCR-test.
Jeżeli test będzie pozytywny, podróżujący będzie miał obowiązek zrobienia testu PCR.
Alle over 12 år skal bære munnbind der det ikke er mulig å unngå nærkontakt med andre til det foreligger en negativ test.
Wszystkie osoby powyżej 12 roku życia muszą mieć maseczkę tam, gdzie niemożliwym jest uniknięcie bliskiego kontaktu z innym do momentu otrzymania negatywnego testu.
Så vil det bli foretatt kontroller ved grensa.
No i będą kontrole na granicy.
Forskriften for det her trer i kraft ved midnatt, og den vil òg bli vurdert på nytt om 2 uker.
Rozporządzenie wejdzie w życie po północy. Po 2 tygodniach zostanie przeprowadzona ponowna ocena. I chcę powiedzieć, że decyzja o zaostrzeniu nie była łatwa.
Så vil jeg si at beslutninga om å stramme inn var ikke lett å ta. Og mange vil sikkert mene at vi burde å se, men prisen for å vente også kan bli en overbelasta helsetjeneste og en større nedstenging som vil være belastende for barn og unge, arbeidsliv, næringsliv og samfunnsliv.
Wielu na pewno będzie uważało, że powinniśmy jeszcze się wstrzymać, ale ceną wstrzymania może być przeciążona służba zdrowia i większy lockdown, który będzie obciążeniem dla dzieci, młodzieży, rynku pracy, gospodarki i życia społecznego.
Derfor var dette en beslutning vi mente det var helt nødvendig å ta nå.
Dlatego była to decyzja, którą uważaliśmy, że musimy przyjąć.
Da har vi også sett på behovet for enkelte økonomiske kompenserende tiltak, og det vil finansministeren.
Spojrzeliśmy również na potrzebę pojedynczych finansowych działań kompensacyjnych i o tym powie minister finansów.
Takk for det. Det er jo veldig høy aktivitet i norsk økonomi, og mange i næringslivet har opplevd også at det er gode penger i den siste tida.
Dziękuję. W norweskich finansach mamy dużą aktywność i wiele osób w gospodarce doświadczyło, że w ostatnim czasie również zarabiało dobre pieniądze.
Men med de innstrammingene som nå kommer, så kan det spesielt i enkelte områder, enkelte aktører får en uro.
Ale z tymi obostrzeniami, które teraz nadchodzą, może być tak, zwłaszcza w niektórych obszarach i z niektórymi podmiotami, że powstanie niepokój.
Derfor ønsker vi også å komme med noen tiltak med en gang. Det ene er den kommunale kompensasjonsordningen.
Dlatego chcemy dostarczyć niektóre rozwiązania od razu.
Der er det 200 millioner kroner fram til 1.
Jedno z nich to rozwiązanie kompensaty w gminach, gdzie mamy 200 milionów koron do 1 stycznia.
januar, så man kan da sette inn tiltak i kommunen i enkelte områder der vi trenger det, når man ser at næringslivet der rammes ekstra hardt.
Można zatem wprowadzić działania w pojedynczych gminach i na pojedynczych obszarach, gdzie jest to potrzebne, kiedy dostrzega się, że gospodarka jest w nich szczególnie mocno narażona.
Så den kommunale kompensasjonsordningen på 200 millioner som vi har nå, vi står fram til 1.
Więc gminne rozwiązanie, program kompensacyjny na 200 milionów, który teraz mamy, będzie utrzymany do 1 stycznia.
januar. Hvis man da ser at det er behov for videre tiltak etter nyttår, så må man videreføre det da, komme tilbake til det.
Jeśli wtedy zobaczymy, że będzie potrzeba dalszych działań po nowym roku, to trzeba będzie to przedłużyć i do tego powrócimy wtedy.
Og det andre er jo kultur, frivillighet og idrett, som har hatt en stor uro hele tiden.
Drugie to kultura, wolontariat i sport, które były cały czas naznaczone dużym niepokojem.
At vi viderefører de ordningene som vi har hatt for kultur og frivillighet og idrett, og sørger for at det blir en trygghet for de aktørene fram til sommeren, første halvår 2022, at man allerede nå varsler det, at de videreføres, sånn at man kan planlegge og kan jobbe som normalt, at man veit at det er en trygghet hvis det kommer den type restriksjoner som vi nå innfører i deler av landet.
Utrzymujemy te rozwiązania, które mamy dla kultury, wolontariatu i sportu i staramy się, żeby dla wszystkich podmiotów było bezpiecznie aż do lata, w pierwszej połowie 2022. To, że już teraz daje się informacja, że zostaną kontynuowane, to pozwala na planowanie i normalną pracę, ale wiemy, że jest to poczucie bezpieczeństwa, kiedy nadejdzie ten typ restrykcji, który wprowadzamy teraz w niektórych częściach kraju.
Så er det koronarelatert sykefravær.
I jest też nieobecność z powodu choroby związanej z koronawirusem.
At vanligvis så tar jo arbeidsgiver ta de første 16 dagene, mens nå tar arbeidsgiver de første 5 hvis det er koronarelatert, og staten tar kostnadene fra og med dag 6.
Zwykle to pracodawca bierze na siebie pierwsze 16 dni, ale teraz pracodawca weźmie pierwsze 5, jeśli będzie to związane z koroną, i państwo bierze na siebie koszty od i włącznie z dniem 6.
Så hvis man går fra en situasjon der når det gjelder koronarelatert sykefravær nå, så er det jo arbeidsgiver som tar det til og med dag 6, mens nå skal da staten ta det fra og med dag 6, som gjør at man ikke får den ekstrabelastningen, den blir av de bedriftene som har ansatte
Więc przechodzimy od sytuacji, gdzie jeśli chodzi teraz o nieobecność chorobową związaną z koroną, to pracodawca bierze od dnia i włącznie z dniem 16, podczas gdy teraz to państwo weźmie to na siebie i od i włącznie z dniem 6, co sprawi, że nie będzie dodatkowego obciążenia, że to świadczenie będzie za ciężkie Dla firm, które mają pracowników, którzy muszą pozostać w domu i z powodu nieobecności związanej z koronawirusem.
Som da må være hjemme pga. Koronarelatert sykefravær. Så det er de tre tinga som vi gjør da. Den ene
Więc robimy teraz trzy rzeczy. Pierwsze to gminne rozwiązanie kompensacyjne na 200 milionów koron, bezpieczeństwo, kompensaty dla kultury, wolontariatu i sportu w pierwszej połowie następnego roku.
kroner. Trygghet for kompensasjon for kultur, frivillighet og idrett, første halvdel av neste år. Og det tredje da det her med at hvis du har ansatte som har koronarelatert sykefravær, så staten har staten regninga fra og med dag 6.
I trzecie z tym, że jeśli masz pracowników z nieobecnością chorobową powiązaną z koroną, to państwo bierze rachunek na siebie od i włącznie z dniem 6.
Og den ordninga vil vi da så fort som mulig få opp, og målet er at allerede på neste uke skal være oppe.
I to rozwiązanie chcemy tak szybko, jak to możliwe wprowadzić i cel jest taki, żeby już od następnego tygodnia mogło ruszyć.
Da er det omikron-varianten som vi nå skal stifte bekjentskap med og finne mer om, så jeg har bedt Camilla Stoltenberg si litt fra Folkehelseinstituttet om hva vi vet og.
Ponieważ teraz zaznajomiliśmy się i więcej się dowiemy o wariancie Omikron, to poprosiłem Kamilę Stoltenberg o to, aby opowiedziała trochę z ramienia FHI, co wiemy i czego nie wiemy.
Takk og god ettermiddag.
Dziękuję i dzień dobry.
Pandemien er ikke over, og den nye varianten av koronaviruset som ble oppdaget for bare 9 dager siden, 23.
Pandemia się nie skończyła. Nowy wariant koronawirusa, który został odkryty zaledwie 9 dni temu, 23 listopada, znany już jest na całym świecie.
november, er nå kjent for hele verden.
Wydarzenia ostatnich 2 dni w Norwegii mogą wskazywać na to, że już mamy więcej zakażonych osób niż wiemy i że w Norwegii trwa rozprzestrzenienie się zakażenia.
Hendelsene i Norge de to siste dagene kan tyde på at vi allerede har flere smittede enn vi har oversikt over, og at det foregår smittespredning i Norge.
Wyzwaniem jest ta duża niepewność związana z tym nowym wariantem wirusa.
Utfordringen er at vi har stor usikkerhet knyttet til den nye virusvarianten. Vi vet fortsatt ikke nok om hvor smittsom den er, hvor alvorlig den er, og hvor godt vaksinene virker på omikron-smittede.
W dalszym ciągu nie wiemy wystarczająco dużo o tym, na ile łatwo jest się nim zarazić, na ile jest poważny i jak dobrze działa szczepionka na osobach zakażonych omikronem.
Formålet med arbeidet nå er å forsinke etableringen av omikron som dominerende variant i landet inntil flere har blitt vaksinert med tredje dose, andre dose og første dose, og inntil vi har fått mer kunnskap.
Celem pracy teraz jest opóźnienie zadomowienia się omikronu jako warianta dominującego w kraju do momentu zaszczepienia większej ilości osób trzecią, drugą i pierwszą dawką i do momentu otrzymania przez nas większej wiedzy.
Samtidig så er det å sørge for kapasitet i kommuner og sykehus.
Równocześnie należy postarać się o środki w gminach i szpitalach.
Vi har ikke en ambisjon om å hindre at omikron overtar som dominerende variant.
Nie mamy ambicji zatrzymania tego, że omikron stanie się dominującym wariantem.
Gitt at det ser ut til å være mer smittsomt, kanskje betydelig mye mer smittsomt, tror vi at det ikke er mulig.
Zakładając to, że jest się nim łatwiej zarazić, może nawet znacznie bardziej, to nie sądzimy, że jest to możliwe.
Erfaringene fra introduksjonen av alfa- og delta-varianten tidligere i år tyder på at det vil være ganske begrenset effekt, selv av svært inngripende tiltak i møte med en ny og mer smittsom variant, og at effekten vil avhenge av egenskapene til den nye varianten.
Doświadczenia z wejścia warianta alfa i delta wcześniej w tym roku wskazują na to, że nawet bardzo ostre działania będą miały ograniczony efekt w spotkaniu nowego i bardziej zaraźliwego wariantu. I efekt będzie zależny od właściwości tego nowego wariantu.
Det store smitteutbruddet knyttet til et julebord i Oslo gir samtidig såpass sterk grunn til bekymring at vi mener det er riktig å trappe opp tiltak allerede denne uken.
To duże ognisko związane z imprezą świąteczną w Oslo daje nam na tyle duże pole do niepokoju, że uważamy, że prawidłowym jest wprowadzanie surowszych restrykcji już w tym tygodniu. Instytut Zdrowia Publicznego wraz z Urzędem do Spraw Zdrowia i Ministerstwem Zdrowia i Opieki przygotował nas na taką sytuację, w której teraz jesteśmy.
Folkehelseinstituttet har sammen med Helsedirektoratet og KOD forberedt oss på en slik situasjon som den vi nå er i. Vi har skissert tiltakspakker for ulike scenarioer også før vi blir kjent med den nye varianten.
Mamy również zarys pakietów działań dla różnych scenariuszy przed tym, jak się zapoznamy z tym nowym wariantem.
Og det er herfra vi henter forslag til tiltak, og her finnes det flere forslag til tiltak.
I stąd mamy propozycję działań i tutaj jest wiele propozycji działań.
Det er allerede forsterkede tiltak for testing, isolering, smittesporing og karantene, TISK, og for oppfølging av mistenkte og bekreftede tilfeller av omikron-varianten særskilt.
Mamy już rozporządzenie wzmocnionych działań testowania, izolacji, monitoringu zakażeń i kwarantanny, TISK, i szczególnie dla dopilnowania podejrzanych i potwierdzonych przypadków wariantu Omikron.
Dette er det viktigste virkemiddelet for å håndtere et kjent utbrudd.
Jest to najważniejszy środek dla radzenia sobie z nieznanym ogniskiem.
I tillegg har vi altså anbefalt en forsterkning av de generelle TISK-tiltakene i enkelte regioner.
Oprócz tego zaleciliśmy zatem wzmocnienie tych ogólnych działań TISK w pojedynczych regionach.
To dopomoże w zredukowaniu rozprzestrzenia się zakażenia.
Dette vil bidra til å redusere
Równocześnie mamy zwiększającą się ilość zakażeń w kraju deltą i to jest tłem.
Samtidig er det generelt økende smittespredning i landet med delta, og det er bakgrunnen. Og det er særlig i Oslo og Viken også det.
Jest tak szczególnie w Oslo i Viken.
Selv om antallet nye sykehusinnleggelser de siste 4-5 ukene har økt bare sakte, så har smitten økt mye.
To też. Chociaż ilość nowych hospitalizacji w ciągu ostatnich 4-5 tygodni rosła powoli, to zakażenie zwiększyło się bardzo.
Det er vanskelig å vite hvilken betydning det har når vi tester på den måten vi gjør, men vi forventet allerede økning i sykehusinnleggelser og i dødsfall før omikron kom på banen.
Trudno nam jest ustalić, jakie znaczenie ma to, gdy testujemy w ten sposób jak teraz, ale my już i tak oczekiwaliśmy zwiększonej ilości hospitalizacji i zgonów przed wejściem Omikronu.
Og sykehusene rapporterer om en presset situasjon, og det er viktig å gjøre dem i stand til å håndtere et større trykk, også fordi vi må være forberedt på ytterligere belastning i vinter pga.
Szpitale donoszą o sytuacji pod presją. Ważnym jest, aby dopomóc im w radzeniu sobie z większą presją, również dlatego, że musimy być przygotowani na jeszcze większe obciążenie z powodu grypy.
Influensa. De samlede tiltakene vil begrense smittespredningen generelt, og dermed bidra til å bremse trykket på sykehusene og helsetjenesten.
Wszystkie działania razem ograniczą ogólnie rozprzestrzenienie się zakażenia, a zatem dopomogą w zahamowaniu presji w szpitalach i służbie zdrowia.
Den tiltakspakken som nå er vedtatt, kan med andre ord også være aktuell for andre kommuner og regioner der kapasiteten i spesialisthelsetjenesten er presset, eller der det er krevende utbrudd med omikron.
Ten pakiet działań, który teraz został uchwalony, może innymi słowy również być aktualny i dla innych gmin i regionów, gdzie środki specjalistycznej służby zdrowia są pod presją lub tam, gdzie jest trudne ognisko z Omikronem.
I denne situasjonen oppfordrer jeg alle til å takke ja til vaksinene tilbys, og jeg oppfordrer alle til å laste ned Smittestopp-appen, og hvis mange nok gjør det, kan den være til hjelp for kommunene i deres arbeid med å følge opp spredningen.
W tej sytuacji zachęcam wszystkich na przyjęcie proponowanej szczepionki i zachęcam do ściągnięcia apki Smittestop. Jeżeli wiele osób to uczyni, to może to być pomocne gminom w ich pracy z nadzorowaniem rozprzestrzeniania się zakażenia.
Og jeg kan forsikre om at Folkehelseinstituttet sammen med Helsedirektoratet vil følge med fra time til time, dag til dag, for å få ny kunnskap, tenke på om vi har de rette tiltakene og foreslå endringer raskt når det trengs.
Mogę zapewnić, że FHI wraz z Urzędem do Spraw Zdrowia obserwuje sytuację z godziny na godzinę, z dnia na dzień dla uzyskania nowej wiedzy, zastanowienia się nad prawidłowymi działaniami i zaproponowaniem zmian szybko, gdy będą potrzebne. Dziękuję.